A dzisiaj na kolację zapiekanki. Składniki: pół kilo pieczarek, kukurydza, kilka plasterków szynki, ser żółty, papryka, cebula i 3 bułki na zapiekanki. W kolejności zajmiemy się pieczarkami, umyjemy je i pokroimy, a następnie usmażymy na masełku. Po przekrojeniu bułek na pół zajmiemy się przygotowaniem wszystkich produktów potrzebnych do zapiekanki, czyli pokroimy paprykę oraz szynkę. Kroimy najpierw na paski. Mogą być grubsze, mogą być cieńsze, a później kroimy na kwadraciki. A szynkę kroimy na kwadraciki w miarę cienkie, centymetr na centymetr najlepiej. Kroimy na kostkę. Nie korzystamy z całej, bo będzie za dużo. Wystarczy połowa. Ser ścieramy na tarce o grubych oczkach. Ilość w zależności od ilości zapiekanek. Smarujemy wszystkie kawałki bułki masłem.
A na sam koniec używamy przypraw jak zioła prowansalskie, oregano oraz bazylia. Zapiekamy w 200 stopniach z ustawieniem góra-dół. 10 do 15 minut.